Poczta Polska systematycznie i konsekwentnie musi przebudowywać profil funkcjonowania z profilu urzędu, czyli takiej instytucji, gdzie się przychodzi, bo się musi, na taką instytucję, w której przychodzi się, bo się chce, czyli to jest jak gdyby perspektywa klienta. Coraz śmielej wchodzimy w takie obszary, które klienci, na, na, nasi klienci sobie życzą. Mówimy tutaj o różnych rodzajach przesyłek, paczek, śledzeniu tych paczek w internecie. Mówimy o upraszczaniu procedur, czyli o sytuacjach, w których firmy kurierskie już to mają, czyli mówimy na przykład o powiadomieniach S M S-a, S M S-em, o tym, że tamta strona jest wyposażona w telefony komórkowe, może skontaktować się z odbiorcą. To wszystko jest to, co w Poczcie Polskiej w tej chwili w przyspieszonym tempie musi się zadziać, no bo taki wariant, w której listonosz rzuca awizo do skrzynki, bo nie ma klienta, no to musi odejść w zapomnienie, ponieważ konkurencja kontaktuje się z klientem na różne sposoby. Pracujemy z, z pracownikami nad tym, aby wypracować najlepszy model dojścia do nowoczesnej poczty. Jak mówię słowo nowoczesna poczta, to bardzo wiele osób się uśmiecha, no bo poczta się kojarzy raczej z brakiem nowoczesności. Ale z drugiej strony, no to zapraszam do Europy. Teraz jest akurat okres wakacyjny, więc prawda, Polacy jeżdżąc widzą, jak wyglądają poczty w innych krajach. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby Poczta Polska w perspektywie kilku lat wyglądała tak jak poczta szwajcarska czy niemiecka.